O Twój komfort czytania dba sponsor programu, salon optyczny Optikus na Słonku.
Dzisiaj chciałam polecić książkę dla osób zainteresowanych medytacjami. Jest to książka Osho pod tytułem Techniki medytacji. Jest to poradnik praktyczny, czyli zbiór medytacji z wielu tradycji i kultur, które medytacjami już od tysiącleci się zajmują, ale też nowymi odkryciami psychologicznymi. Jest to zatem taka kompilacja różności. Osho twierdzi, że ponieważ mamy teraz erę odrzutowców, to i medytacje nie mogą być tylko siedzeniem w om, ale powinny nabierać tempa i w sensie dosłownym, że medytacje są nie tylko na siedząco i spokojne, ale również dynamiczne, nawet bardzo dynamiczne, a także rezultaty medytacji mogą być wręcz natychmiastowe. I do takiej praktyki bardzo chciałam Państwa dzisiaj zachęcić. Ta książka Osho, Techniki medytacji, daje nam bardzo dużo fajnych, ciekawych, urozmaiconych pomysłów na sposoby medytowania. Jest podzielona na kilka części. Inne medytacje zalecane są w czasie poranka, inne w ciągu dnia, a jeszcze inne wieczorem. Czym jest medytacja według Osho? Pozwolę sobie przytoczyć cytat. Medytacja nie jest czymś, co robisz rano i kończysz. Medytacja to coś, czym jesteś w każdej chwili swojego życia. Idąc, śpiąc, siedząc, rozmawiając czy słuchając. Jak zatem a, widzicie Państwo, medytować można w każdej sytuacji. Nawet jeden oddech już jest medytacją, jeżeli jest on wzięty świadomie, z uważnością. Mm. Osho twierdzi, że medytacje to powroty do domu i do życia w chwili teraźniejszej, tu i teraz. I nie jest to robienie czegoś, tylko bardziej bycie i takie rozgaszczanie się w teraźniejszości, w chwili obecnej. Nasz umysł bardzo jest skory do uciekania, a to w przyszłość, a to w przeszłość, a nasze ciało, oddech istnieją tylko tu i teraz. I medytacje mają wiele wspólnego również w, z oddychaniem i z powracaniem do ciała. Um, cóż jeszcze można o tej książce powiedzieć? Um, jest to taka zachęta dla ludzi, którzy chcieliby zaznać większego spokoju, albo którzy mają na przykład natłok myśli, ciężko im zasypiać wieczorem. Podpowiedzi są tutaj bardzo dobre, co można zrobić, żeby uspokoić umysł. Jest na przykład taka medytacja zdejmowania zbroi, Polega ona na tym, że wieczorem, zanim położymy się spać, kiedy zdejmujemy ubranie, wyobrażamy sobie ze szczegółami bardzo świadomie, że ściągamy z siebie również zbroję, taką, która budowała się przez cały dzień, a może nawet całe życie. Kiedy już zbroja jest zdjęta, można poczuć się swobodnie, luźno, wziąć głęboki oddech i tak położyć się spać.
O Twój komfort czytania dba sponsor programu, salon optyczny Optikus na Słonku.